Taką oazą aktorskiego spokoju stał się dla pani serial M jak miłość, który jest pani chyba największą legendą i największą ikoną. Ostatnimi laty no troszeczkę wyprowadzek z Grabiny mamy za sobą. Wielu aktorów odeszło, za ich postacie zakończyły swoje role w serialu. A gdyby mogła być pani takim hmm, wielkim bratem M jak miłość, kogo powróciłaby pani na plan? Jakie postacie chciałaby pani jeszcze w tym serialowym życiu spotkać?
No na pewno bym Kacpra swojego wróciła. Żal mi, że odszedł troszkę, ale w tej chwili się wspaniale rozwija. Mówię o Kuszewskim oczywiście. Chciałabym też, żeby moja cała rodzinka kiedyś wróciła. Małgosia Koroniewska, Joasia Koroniewska, która też przecież nie jest uśmiercona, bo jak już uśmiercą, to amen w butach. Chciałabym, żeby stamtąd wrócił również Wituś, ale to już się nie zdarzy. Ale ta Grabina jest dla mnie zawsze bardzo bliską, e, taką metą, takim drugim domem. Już dwadzieścia lat jestem od pierwszego dnia w serialu.
A czy pani w swojej karierze miała takie chwile zawahania, taki moment, kiedy usiadła pani sobie przed lustrem i powiedziała, czy może to już czas, żeby odejść z M jak miłość?
Ale skąd? Póki tylko będę mogła tam być. Zresztą M jak miłość bez Grabiny nie może żyć. I wszyscy mówią, że bez Barbary i jej rodziny nie ma M jak miłość, więc muszę być do końca.